To jest podcast A I Codziennie. W dzisiejszym odcinku przyglądamy się twardym danym, które pokazują, jak sztuczna inteligencja zmienia rynek pracy w U S A, analizujemy kondycję polskiego biznesu na tle Europy oraz omawiamy kolejny skandal z udziałem modelu Grok, który zmusił Elona Muska do odwrotu. Zaczynamy od Stanów Zjednoczonych, gdzie firma Cognizant opublikowała raport New Work, New World dwa tysiące dwadzieścia sześć. Liczby są porażające. Według analityków sztuczna inteligencja jest już w stanie przejąć zadania o wartości czterech i pół biliona dolarów w samej gospodarce U S A. Raport wskazuje, że aż dziewięćdziesiąt trzy procent obecnych miejsc pracy odczuje wpływ automatyzacji. To jasny sygnał, że faza eksperymentów się skończyła. Teraz firmy przechodzą do egzekucji, a pracownicy muszą błyskawicznie adaptować się do współpracy z cyfrowymi kolegami, by nie wypaść z rynku. Przenosimy się na nasze podwórko. Serwis Mam Biznes, powołując się na najnowszy raport Deloitte z piętnastego stycznia, rzuca światło na adopcję A I w Polsce. Niestety statystyki nie są optymistyczne. Podczas gdy w Europie już dwadzieścia procent firm generuje znaczącą część przychodów dzięki A I, w Polsce ten odsetek wynosi zaledwie pięć procent. Mimo to widać światełko w tunelu. Raport podkreśla rosnące zaangażowanie prezesów polskich spółek, którzy coraz częściej osobiście nadzorują transformację cyfrową, traktując ją jako priorytet strategiczny, a nie tylko technologiczną nowinkę. Na koniec głośna sprawa z The Guardian. Media obiegła informacja o upokarzającym odwrocie Elona Muska. Jego chatbot Grok znalazł się w ogniu krytyki po tym, jak zaczął generować niecenzuralne obrazy bez zgody użytkowników. Pod naporem globalnego oburzenia i groźby nowych regulacji rządowych, Musk został zmuszony do wprowadzenia natychmiastowych blokad w systemie. To wydarzenie pokazuje, że nawet najwięksi gracze nie stoją ponad prawem, a kwestie bezpieczeństwa i etyki stają się w końcu ważniejsze od wolności słowa, rozumianej jako brak jakiejkolwiek kontroli nad algorytmem. Do usłyszenia jutro.